Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj omówimy sobie temat, który na pewno sprawdzi się w nadchodzących dniach zimowych. Jeśli zastanawiasz się, jak się ubrać zimą, żeby nie marznąć i żeby jednocześnie wyglądać świetnie, to ten film jest dla Ciebie. Omówię tutaj różne ubrania, które warto mieć w swojej szafie, które właśnie świetnie się sprawdzą zimą, które zapewnią komfort cieplny, ale także elegancję. Zapraszam do oglądania. I na samym początku chciałam jeszcze wspomnieć, że skupiłam się na naturalnych materiałach, które zapewnią nam komfort i ciepło. Płaszcz wełniany, czyli klasyka elegancji i ciepła. Pierwszym elementem, który zawsze kojarzy mi się z zimą, jest płaszcz. Płaszcz wełniany to absolutna klasyka. Wełna jest świetnym izolatorem ciepła, a płaszcz tego typu świetnie chroni nas przed zimnem i zapewnia po prostu przepiękny, elegancki look. Warto postawić na płaszcz w kolorze neutralnym, czyli na przykład czarny, beżowy czy też granatowy. Są osoby, które na przykład nie czują się dobrze w czarnym, to właśnie granat na przykład będzie świetnym takim zastępstwem, może właśnie spróbujcie z granatem. Ja też uwielbiam płaszcze w kolorze jasnym, czyli w jakimś beżowym czy takim złamanej bieli. To wygląda po prostu przepięknie, jako że większość osób nosi przeważnie ciemne okrycie wierzchnie, to właśnie takie jasne będzie się wyróżniało i tak będziecie na pewno pięknie i elegancko wyglądać. Ale jeśli nie lubicie takich jasnych okryć wierzchnich, bo to jest jednak duża część garderoby, która jest widoczna bardzo i rzuca się w oczy, to wybierzcie oczywiście jakiś ciemniejszy, karmelowy na przykład jest przepiękny. Sama też taki mam w szafie płaszcz, czy też na przykład taki ciemnoszary grafitowy, brązowy, taki czekoladowy, też będzie przepięknie wyglądać. Kolorystyka, tak jak mówię, zależy już od Was, od Waszych preferencji. Najlepiej właśnie skupić się na samym składzie tego płaszcza. I moim zdaniem właśnie najlepszy taki płaszcz jest wełniany właśnie, bo to jest coś, co zapewni Wam ciepło. Ja miałam kilka płaszczy gdzieś tam w przeszłości, które były z poliestru i ja się zastanawiałam, czego jest mi zimno. No właśnie dlatego, że one mnie nie grzały w ogóle. One po prostu <laughs> wyglądały ładnie z zewnątrz, a już wiecie, nie spełniały tej funkcji, którą powinny spełniać, czyli właśnie, żeby było nam ciepło. Ja teraz stawiam na płaszcze właśnie wełniane i w środku trzeba zwrócić też uwagę, pamiętajcie, na podszewkę, żeby to też nie był poliester, tylko na przykład jakaś wiskoza. I ja właśnie takie płaszcze mam, które są z zewnątrz z wełny, a w środku z wiskozy i to jest po prostu cudowne. Ja mam na przykład takie płaszcze w stylu takim, wiecie, związane, takie szlafrokowe i to jest cudowne. Uwielbiam też takie płaszcze bardzo długie, jeśli jesteście na przykład niższe i chcecie troszeczkę tą sylwetkę tak jakby optycznie wydłużyć, żebyście wyglądały na trochę wyższą i taką smuklejszą, to właśnie polecam dłuższy płaszcz.
I właśnie na przykład z tym paskiem w talii, bo to wtedy uwydatni Wam talię, będzie ładna sylwetka, będziecie wyglądały na wyższe i to w ogóle to jest właśnie taki fajny trik, który stosuję i właśnie mam same takie długie płaszcze, im dłuższe, tym lepiej. I tu przy płaszczu jeszcze chciałam wspomnieć, że jeśli nie macie płaszcza, który ma to wiązanie, czy jakiś pasek taki, wiecie, w tym samym materiale co płaszcz, to można użyć po prostu jakiegoś paska, który macie w swojej szafie. Może to być pasek skórzany, może być czarny, brązowy, czy jakiś jasny, w zależności co Wam tam będzie pasować i to też będzie naprawdę świetnie wyglądać i totalnie zmieni tą stylizację, to będzie taki upgrade tej stylizacji, ale też sylwetka będzie inaczej wyglądać, dużo ładniej będzie wyglądać, będzie dużo ciekawiej i no, będziecie mieć tą talię uwydatnioną, to też jest super. I taki płaszcz można nosić ze wszystkim tak naprawdę, czy ze spodniami, czy z sukienką, spódnicą, to już zależy od Was, bo tak naprawdę płaszcz jest widoczny na pierwszy rzut oka, bo jest po prostu największym elementem, ale no pamiętajcie, że warto właśnie zwrócić uwagę na ten skład i na to, jak on wygląda, na wykonanie, na jakość, żeby to był taki porządny, gruby płaszcz, żeby Wam było ciepło, ale mówię, ja mam, wystarczyło właśnie kupić wełniany płaszcz z tą wiskozową podszewką i to zmieniło po prostu wszystko i jest mi po prostu ciepło. Pod spodem wystarczy założyć sweterek, nie musi być gruby, tylko właśnie też warto sprawdzić skład. Kurtka puchowa, czyli taki must have na mrozy. Nie możemy zapomnieć o kurtkach puchowych. Kurtka puchowa świetnie się sprawdzi na mrozy. Jeśli jest tak naprawdę, naprawdę zimno, to kurtka puchowa to jest no must have, <laughs> tak jak mówię. Nie każdy je uznaje za jakieś bardzo eleganckie, no bo jednak te kurtki są takie, potrafią być obszerne, ale właśnie warto dlatego zwrócić uwagę na krój tej kurtki. Są takie kurtki, które nie są jakieś bardzo grube, takie wiecie, <laughs> napompowane, a i tak są ciepłe, więc to warto zwrócić uwagę po prostu na ten krój. Dobrej jakości kurtka puchowa zapewni Wam izolację cieplną właśnie podczas mrozów. Warto wybrać model, który ma taką powłokę wodoodporną. To dodatkowo sprawi, że po prostu jeżeli będzie padać deszcz czy śnieg, to po prostu nie zmokniecie i nie przesiąknie Wam ta kurtka, będzie Wam dalej ciepło. Wybaczcie, taka mała przerwa. Moje dziecko postanowiło grać na jakimś pianinku i nie wiem, czy to słychać, ja to bardzo słyszę. Mam nadzieję, że Wy nie, ale jeśli tak, to wybaczcie mi. Puchowa kurtka, podobnie jak płaszcz, również można założyć czy sukienkę, czy spodnie. Mówię, warto zwrócić uwagę na krój samej kurtki i jeżeli chcecie wyglądać troszkę bardziej elegancko, troszkę podkreślić talię, to można również założyć pasek. Tak samo jak przy płaszczu można założyć sobie pasek skórzany, czy to czarny, czy brązowy, zależy jaką macie kurtkę, w jakim kolorze. Najczęściej wydaje mi się, że ludzie wybierają czarne kurtki, ale słuchajcie, jasne kolory też są super, czy jakiś brąz na przykład, czy chociaż brąz akurat jest ciemny, ale wiecie, czy na przykład biała, czy taka złamana biel, to będzie przepięknie wyglądać. Tylko właśnie warto zwrócić uwagę na ten krój, tak jak mówię, na wykonanie, no i przede wszystkim na skład.
Idealnym składem takiej kurtki puchowej to jest 90% puch i 10% pierze. I wtedy ta kurtka będzie ciepła i nie będzie ciężka, bo to jest bardzo ważne, żeby ta kurtka też nie była ciężka. Czapka i szalik wełniane lub też kaszmirowe. Czapka i szalik to są niezbędne akcesoria zimą, szczególnie jak są naprawdę mocne mrozy. Warto zainwestować w takie z dobrych materiałów, tak jak mówiłam właśnie, czy z wełny, czy też z kaszmiru. Jeśli wełna Was gryzie, jeśli macie uczulenie, to właśnie można ten kaszmir wybrać i to jest naprawdę, słuchajcie, jak ja zaczęłam kupować sobie jakieś pierwsze kaszmirowe ubrania, to po prostu to było takie wow, jakie to jest przyjemne, jakie to jest cudowne. I po prostu teraz wszędzie szukam jakichś różnych kaszmirowych, czy to właśnie czapka, szalik, czy jakiś sweterek. I to, co jeszcze chciałam dodać przy materiałach, przy czapce i szaliku, czy też właśnie z kurtką, tak jak mówiłam, płaszczem, warto właśnie wybierać te naturalne materiały, ponieważ ja zawsze miałam też taki problem, że włosy mi się niemiłosiernie po prostu elektryzowały. Całą zimę mi się elektryzowały i ja myślałam, że to są, o, bo kaloryfery, bo po prostu <laughs> działają kaloryfery, jest suche powietrze i mi się elektryzują włosy. Tak też może być, ale słuchajcie, jak się ubierałam, żeby wyjść na dwór, to to się potęgowało. I wiecie dlaczego? Bo po prostu miałam i czapkę, i szalik, i kurtkę i wszystko było po prostu plastikowe i mi się te włosy dlatego elektryzowały. Jak tylko wymieniłam właśnie te płaszcze, czapkę, szalik, to nie mam takiego problemu. Więc jeśli macie taki problem z elektryzowaniem się włosów, to spróbujcie, bo może właśnie to będzie rozwiązanie problemu. Jeśli chodzi o czapkę, to na przykład możecie wybrać z pomponem lub też bez, to zależy, co Wam się podoba tak naprawdę od preferencji. Ja nie mam z pomponami chyba żadnej czapki. Kupiłam sobie właśnie kilka takich zestawów w takiej kolorystyce, żeby mi pasowały do płaszczy, żebym mogła po prostu różne kombinacje sobie tworzyć i mam tak naprawdę 3 takie zestawy i na razie mi to w zupełności wystarcza. Ja tam mam pół na pół chyba wełna z kaszmirem i to jest naprawdę bardzo przyjemne i ciepło mi jest. Naprawdę jest mi ciepło, w ogóle nawet jak mocno wieje, to świetnie się sprawdzają te zestawy, więc naprawdę Wam polecam. Opaska na głowę kaszmirowa. Jeśli nie przepadasz za czapkami, to może warto właśnie wybrać taką opaskę na głowę. To jest taka, wiecie pewnie jak to wygląda, opaska po prostu na głowę, która chroni uszy i warto właśnie wybrać kaszmirową. Słuchajcie, ja sobie kupiłam w tym roku, w ubiegłym już, <laughs> bo mamy nowy rok, kupiłam sobie właśnie taką opaskę kaszmirową i słuchajcie, to jest cudowne. Jeżeli nie lubicie czapek lub nie jest jakoś bardzo zimno na dworze i po prostu można wyjść bez czapki, to warto właśnie chociaż te uszy chronić. I taka opaska jest super wyborem. Ja uwielbiam po prostu taką opaskę, bo no to jest naprawdę bardzo przyjemne w dotyku i w ogóle dużo fajniej się wygląda, bo też jest, wiecie, coś się dzieje, jest coś takiego, taki element dodatkowy, ozdobny. Więc jeśli lubicie takie opaski, to polecam. Ja właśnie jedną sobie kupiłam białą, ale też myślę nad jakąś beżową, żeby sobie to kupić, <laughs> żeby mieć dwie, żeby sobie wymieniać w zależności od tam stylizacji, żeby sobie wybierać kolor. I jest to świetna, elegancka alternatywa właśnie dla czapki.
która naprawdę tak podkręci tą stylizację. Mówiliśmy o czapce, szaliku, czy też właśnie o tej opasce. Teraz przejdziemy sobie do rękawiczek. Słuchajcie, rękawiczki to jest też coś bardzo, bardzo ważnego i nie zapominajcie o tym. Warto zwrócić uwagę oczywiście na skład. Ja będę tutaj podkreślać to, żeby zwracać uwagę na skład tak naprawdę wszystkiego, co się nosi. Rękawiczki warto wybrać skórzane, ale to jest jeszcze kolejna sprawa, bo jak kupicie rękawiczki skórzane, to nie jest koniec. Trzeba zwrócić uwagę na skład podszewki, to co jest w środku. I nie zawsze to jest podawane, powiem Wam, na przykład na stronie internetowej. Często spotkałam się z tym, że było napisane rękawiczki skórzane i tyle, i nie wiadomo, co jest w środku, prawdopodobnie poliester. A to nie jest <laughs> zbytnio dobre, bo wiecie, ręce przy samej dłoni, przy samej skórze macie wtedy poliester. I może to nie grzać. I powiem Wam, że ja też miałam takie rękawiczki. Oczywiście, no bo jak kiedyś nie wiedziałam, nie zwracałam na to uwagi, tylko po prostu chciałam skórzane rękawiczki i tyle. Więc z zewnątrz miałam skórę, a w środku był poliester i to mnie nie grzało, wiecie? Ja miałam lodowate ręce. Do tego miałam bardzo, bardzo problem ze skórą, bo po prostu zawsze zimą miałam takie bardzo czerwone, przesuszone dłonie. Teraz już tego problemu nie mam. To też jakby <laughs> znalazłam też fajny kosmetyk do skóry dłoni, ale też rękawiczki bardzo mi pomogły, bo słuchajcie, znalazłam takie rękawiczki, które są skórzane z zewnątrz, a w środku są kaszmirowe. I to jest przecudowne, <laughs> po prostu to jest tak miłe w środku, wiecie, to jest w ogóle całkiem inny komfort niż jak macie właśnie ten poliester, a kaszmir to jest w ogóle totalna różnica. Jest bardzo przyjemnie, jest mi ciepło, w ogóle te dłonie mi nie marzną, jest mi czasami wręcz za ciepło, jeżeli, wiecie, nie ma takich mrozów i założę takie rękawiczki, to jest mi czasami za ciepło. No ale to właśnie o to chodzi, że sprawdzają się te rękawiczki, spełniają swoją funkcję, ma być mi ciepło i mają chronić mnie przed zimnem. I naprawdę polecam Wam właśnie sprawdzać ten skład podszewki w środku. Zawsze. Pamiętajcie, bo często jest tak, że po prostu sklepy troszeczkę oszczędzają i dają właśnie poliester na podszewkę, czy to właśnie rękawiczki, czy kurtka, płaszcz, czy jakaś marynarka i to psuje cały efekt. I takie rękawiczki skórzane bardzo elegancko wyglądają, pasują, mówię, i do płaszcza, i do kurtki puchowej, do wszystkiego, do sukienki, do spódnicy, to nieważne już co założycie, tak te rękawiczki będą świetnie wyglądać, będą świetnym dodatkiem. Warto wybrać w kolorze czarnym, czy też na przykład brązowym, czy jakimś jaśniejszym, w zależności jaką macie resztę ubrań, czy właśnie płaszcz, czy kurtkę, czy jaśniejszą, czy ciemniejszą, to możecie sobie wybierać. Ja mam ciemne rękawiczki, ale też będę polować na jakieś brązowe, jakieś jaśniejsze, żeby pasowały mi też do innych stylizacji, do jakichś jaśniejszych. Przejdziemy sobie teraz do obuwia. I słuchajcie, warto wybrać obuwie skórzane, jakieś ocieplane, bo jako że jest zimą <laughs> zimno, No to właśnie warto wybrać coś, co będzie ocieplane, co będzie Was grzało w środku. I to jest kolejny element, który nie powinien być tylko modny, ale także i funkcjonalny, bo słuchajcie, no to nie ma nic gorszego niż po prostu marznąć zimą. Jakieś miałam buty takie, które, no mówię, nie zwracałam uwagi na takie rzeczy i wydawało mi się, że jak są ładne, to będzie ok. A się okazywało, że właśnie płaszcz był za chłodny, czapka, szalik, no sprawiały, że mi się włosy elektryzowały, też mi przewiewało po prostu tą głowę. Rękawiczki miałam, w środku miał poliester, buty były nieocieplane, jeszcze mi przemakały czasami, więc w ogóle <laughs> masakra. To jest totalna różnica teraz. Jak właśnie zwracam uwagę na te składy, na wykonanie, na jakość, to naprawdę robi dużą różnicę i ja nie muszę się grubo ubierać. Wiecie, nie muszę miliona warstw zakładać, żeby po prostu było mi ciepło, bo wystarczy, że założę jakiś sweterek, ten płaszcz, czapka, szalik, rękawiczki, buty ocieplane. I tyle. I jest mi ciepło i wyglądam ładnie. I przynajmniej w mojej opinii wyglądam ładnie i tak wiecie, schludnie. Nie każdemu musi się to podobać, ale mi się to podoba, jest mi ciepło i to jest najważniejsze. Więc pamiętajcie, żeby właśnie zwracać uwagę na to, żeby na te składy, na wykonanie, na jakość, bo to jest bardzo ważne. No i buty właśnie dobrze, żeby były jakieś ocieplane, żeby Wam było ciepło. Ja na przykład bardzo marznę, jeśli <laughs> zmarzną mi stopy, czy też dłonie, czy głowa, bo tutaj najbardziej ciepło ucieka. Więc warto o tym pamiętać. Kolejny punkcik to jest taki właśnie przy butach jeszcze chciałam wspomnieć, że jeśli nie macie butów ocieplanych, ale jakieś tam macie zimowe, które są w porządku, ale na przykład chcielibyście sobie je docieplić, to są takie wkładki do butów wełniane. I to jest też coś, co Wam bardzo polecam, bo no mówię, wełna to znowu mamy naturalny materiał. I ja sobie kupiłam takie wkładki już kilka lat temu i uwielbiam. Uwielbiam po prostu, włożyłam sobie je do takich kozaków, które nie były ocieplane i jest mi dużo przyjemniej i cieplej i w ogóle no naprawdę świetna to jest sprawa. Jeśli nie macie właśnie ocieplanych butów, to sobie zobaczcie takie wkładki po prostu do butów wełniane. Ok, przebrnęliśmy sobie przez wszystkie takie ubrania, które się zakłada, kiedy się wychodzi na dwór, przed samym wyjściem, o tak. Więc teraz sobie przejdziemy jeszcze do tego, co jest pod spodem. I chciałam jeszcze wspomnieć o swetrze, który chyba, wydaje mi się, że najczęściej zakładamy sweter zimą, może nie zawsze, ale często zakładamy swetry. No i tutaj również sprawdzamy skład. Warto wybrać sweter wełniany lub też kaszmirowy, to podobnie tak jak wiecie w poprzednich ubraniach, które mówiłam. Wełna naprawdę grzeje, czy też kaszmir, to jest przemiłe w dotyku. Jeśli jesteście właśnie uczuleni na wełnę, czy Was gryzie i nie możecie po prostu tego znieść, to warto wybrać wełnę merino. To jest totalny <laughs> po prostu, wiecie, poziom wyżej. To jest bardzo przyjemne w dotyku, nie gryzie, też bardzo fajnie grzeje. To jest w ogóle takiej najwyższej jakości wełna. Ja mam kilka takich ubrań właśnie z wełny merino i to jest cudowne. Naprawdę to jest tak przyjemne, tak ciepłe, że no po prostu na nic innego bym nie chciała wymienić poza właśnie <laughs> tym kaszmirem. Kaszmir i wełna merino to są moje ulubione materiały na zimę.
Oczywiście możecie wybrać też również bawełnę czy też wiskozę, ale to nie będzie aż tak grzało jak właśnie wełna czy też kaszmir. I pamiętajcie, że taki sweter można założyć również do wszystkiego, <laughs> powtórzę się tutaj i do spodni, i do spódnicy, czy też jeśli macie jakąś sukienkę na przykład trochę bardziej podkrywaną, a chcecie ją założyć, to można założyć na to sweter jakiś grubszy. Też, wiecie, fajnie to wygląda, jak są różne połączenia materiałów, że macie jakąś taką bardziej, jak to powiedzieć, taką może niezwiewną sukienkę, ale wiecie, o co chodzi, że nie jest to taka gruba wełniana sukienka, tylko coś takiego delikatniejszego i na to grubszy sweter. To też naprawdę fajnie wygląda, to też zależy, czy Wam się to podoba, czy nie oczywiście, ale moim zdaniem to fajnie wygląda, jak są właśnie różne połączenia materiałów i na przykład mi się bardzo podoba, jak jest sukienka lub też spódnica taka satynowa, na przykład z wiskozy czy też z jedwabiu i na to się zakłada sweter wełniany na przykład, powiedzmy. I to wygląda fajnie, jest takie połączenie, jest takie, coś ciekawego jest. I to jest takie bardzo eleganckie, luksusowe. Tutaj mamy tą spódnicę, która się mieni i mamy sweter, który jest wełniany, ciepły, czy też kaszmirowy i też ma swoją inną taką strukturę niż właśnie ta spódnica. Więc tutaj kombinacji jest naprawdę dużo, można coś sobie wybrać. Jak jesteśmy przy swetrach, to chciałam wspomnieć jeszcze, że są też na przykład spodnie wełniane. Też jest coś takiego, słuchajcie, i jeżeli bardzo marzniecie, to takie spodnie też będą super opcją, czy też na przykład sukienka, jeśli lubicie chodzić w sukienkach, sukienki wełniane, czy też kaszmirowe, takie sweterkowe, dzianinowe, to też będzie świetna opcja na zimę. Bielizna. Na koniec zostawiłam bieliznę, o której też muszę tutaj wspomnieć, bo słuchajcie, jeżeli są mrozy, to trzeba się ubierać ciepło i trzeba się ubierać warstwowo. I tutaj właśnie to jest taki trik, <laughs> powiedzmy, który warto stosować właśnie zimą. Jeśli jest bardzo, bardzo zimno, wymarzniecie, a chcecie jednak wyjść i ładnie wyglądać, ale też nie marznąć, to warto wybrać bieliznę termiczną. I słuchajcie, bielizna termiczna to jest coś, to jest totalny game changer, przynajmniej dla mnie, ale myślę, że też dla wielu innych osób, ponieważ no, jest cieplej. To jest naprawdę bardzo cieniutki materiał, który przylega do ciała i bardzo chroni właśnie przed zimnem. I ja polecam Wam taką bieliznę termiczną z wełny merino. Ja mam sama takie i bluzeczki, i leginsy, więc wiecie, mogę cała się ubrać w tą wełnę merino i jest mi naprawdę niesamowicie ciepło. Czasami nawet tak po domu <laughs> chodzę, bo po prostu, wiecie, no jest mi tak przyjemnie i to jest bardzo cieniutkie, a jest bardzo ciepło w tym. No i na tą bazę można założyć wtedy tak naprawdę cokolwiek, czy to sukienkę, jeżeli oczywiście jest długa i zasłoni nam te nogi tutaj. Chociaż powiem Wam, że mam takie leginsy, które są czarne i zdarzyło mi się je nosić jako rajstopy, bo wiecie, założyłam do tego sukienkę Z wełny merino. Miałam te właśnie leginsy też z wełny <laughs> merino jako rajstopy i miałam kozaki, więc po prostu to wyglądało, jakbym miała rajstopy. Ok, i wspomniałam Wam o bluzeczce i o leginsach, więc jeszcze też trzeba powiedzieć o skarpetkach. Warto skarpetki też kupić takie grubsze i też albo wełniane, albo kaszmirowe, to zależy. Ja na przykład wełnianych to nie bardzo mogę, bo mnie to za bardzo gryzie, ale na przykład wełna merino czy też kaszmir, cudowne. Mam kilka par takich skarpetek kaszmirowych i one tak grzeją. Jak ja zawsze marznę i marzną mi zawsze stopy, to te skarpety jak założę, to jest mi bardzo, ale to bardzo, wręcz jest mi czasami za ciepło, więc to naprawdę jest świetne, jest bardzo przyjemne w dotyku. Takie skarpety zapewnią Wam i ciepło, i komfort. I właśnie jak założycie i skarpetki, i właśnie buty ocieplane, to no nie powinno już być Wam zimno, <laughs> naprawdę. Ostatni punkt, który chciałam jeszcze poruszyć tutaj odnośnie bielizny, to są rajstopy takie wełniane, ocieplane, z wełną w środku. Idealnie się sprawdzą do sukienek czy też spódnic, jeśli lubicie nosić zimą, to na pewno nie będzie Wam zima straszna. Dzięki temu wełnianemu wnętrzu będziecie się czuć komfortowo, będzie Wam ciepło, możecie dalej, nie musicie rezygnować po prostu z sukienek czy też spódnic. Ja sama mam takie rajstopy i naprawdę Wam polecam. Są też takie rajstopy, które tak jakby imitują rajstopy cienkie, bo czasami, wiecie, w stylizacji lepiej wyglądają rajstopy ciemne, ale takie cieniutkie. No ale jednak jest za zimno na takie rajstopy i nie chcemy marznąć, więc są takie alternatywy w postaci właśnie rajstop takich grubych, które wyglądają, które są tak jakby stylizowane na cienkie. One w środku mają po prostu taki jaśniejszy materiał, czy tą właśnie tą wełnę i one wyglądają na cienkie, a są grube i to bardzo fajnie wygląda. No i doszliśmy do końca. I jak widzicie, moda zimowa nie musi się ograniczać do wyboru między elegancją a ciepłem. Można to połączyć, żeby wyglądać elegancko i żeby było nam ciepło. Pamiętajcie, że inwestowanie w takie ubrania to jest inwestycja na lata tak naprawdę, bo ja sama zauważyłam, że jeśli kupiłam płaszcz wełniany, który jest porządny, czy też sweter, to są to ubrania, które będę nosić latami, bo one się nie niszczą, tak? Ja dbam też oczywiście o nie, ale one się tak nie niszczą, zapewniają mi komfort, ciepło, więc to jest naprawdę, to jest inwestycja na lata. To jest naprawdę świetna inwestycja na lata i polecam Wam po prostu mieć w swojej szafie takie ubrania. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaki!